Zapraszam Cię dziś na pyszny i prosty obiad, który robi się sam. Jest to soczysta i rozpływająca się w ustach karkówka podana w aromatycznym sosie własnym. Jest to danie, które pojawia się u mnie w domu od lat i z wielką chęcią do niego wracamy. Napisz w komentarzu, z jakimi dodatkami podasz karkówkę u siebie. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Zaczynajmy!
Plastry karkówki delikatnie rozbijam tłuczkiem. Mięso doprawiam do smaku przyprawą do mięs. Najlepiej jest to zrobić dzień wcześniej, dzięki temu mięso nabierze lepszego smaku. Składniki do przygotowania karkówki znajdziesz na końcu filmu. Przepis na moją ulubioną przyprawę do mięs znajdziesz w mojej książce Jedz pysznie i chudnij. Link do książki znajdziesz w opisie. Na oliwie podsmażam każdy kawałek mięsa z obu stron, aż mocno się zrumieni. Gdy całe mięso będzie podsmażone, przekładam je ponownie na patelnię. Do mięsa dodaję cebulę, po kawałku włoszczyzny, czosnek oraz liść laurowy. Mięso zalewam bulionem lub wodą. Gotuję je pod przykryciem przez około godzinę. Mięso musi być miękkie i kruche. Sprawdzaj je podczas gotowania. Jeśli masz ochotę, powstały sos możesz zblendować lub zagęścić. Napisz w komentarzu, z jakimi dodatkami podasz ją u siebie. Pamiętaj o subskrypcji mojego kanału i zostawieniu łapki w górę. Smacznego!